Witam was bardzo serdecznie, jestem Luk dwa trzy dwa i tak. Sorry, że nie było Q and A. Jak mówiłem, że idę trawę kosić, nie mogę nagrać Q and A, co była informacja o tym, że, że mi ktoś przeszkadza, że nagrałem Q and A. Nie będę mówił kto, bo pewnie ktoś się domyśla, ale nieważne, Jezus. Powiem wam tak, ciężko mi telefon trzymać, bo ręce mam całe mokre, jak chwilę, jak patrzcie. Jakbym trzymał telefon właśnie tak w pionie, to on mi powoli w dół zjeżdża po ręce. Bo jest całe mokre, naprawdę. Jedyny sposób, żeby chyba... Polecam dobry sposób, żeby trzymać ręce, żeby wam się nie pociły, nie były mokre. Jak na przykład gracie, czy robicie czegoś, co trzeba dobrego czasu trzy przyciski. Jeśli trzymacie grabie, wyślizgują się, walą o ziemię. Prawda? Gracie, zacznę, za ten, gracie, no później laptop czy komputer, znaczy la, laptop czy klawiatura jest cała kuźwa z... No wiecie z czego, z potu, tak? Sorry, chujowe świa-, chuj, chujna światło, ponieważ ludzie, nagrałem gdzieś koło dwudziestej, już jest taka światło ciulowe, że o, sam może koło do okna będzie jeszcze lepiej. Dobra, się okno się okno, będzie lepiej? Tutaj możecie zobaczyć piękny, prawda? Piękny, piękny zręcin, prawda? Tak. Otóż tak. I to co kiedy, jak będę miał wolny czas, to nagram. Pytanie, dlaczego mi wzięło tak dzisiaj nagranie filmu? Otóż wzięło mi nagranie filmu, ponieważ pobieram sobie Layers, znaczy no instaluję sobie Layers of, Layers of Fear dwa, które wyszło kilka, może, nie wiem, chyba kilka, kilka dni temu, czy kilka tygodni temu, może z tydzień, nie wiem pojęcia. Napiszcie, kiedy wyszło. I tak z ciekawości chciałem was zapytać. Otóż te wakacje, ja wakacje no, mam spokojne. Ja wakacje mam spokojne. Znaczy, no nie każdy, czasami było tak, prawda, jakieś niespokojne, jakieś nieścisłości były. Na tych wakacjach, te wakacje mogę powiedzieć, że będą dość trochę pracowite, ale nie, nie cały czas, tam dwa razy, może trzy razy w tygodniu, tak resztę, resztę dni będę miał wolny. Na przykład dzisiaj miałem cały wolny dzień. Wiecie, jak dla mnie się ten tydzień zaczął? No tak, poniedziałek miałem pierwszą, pierwsze spotkanie organizacyjne dotyczące kursów na prawo jazdy. Yy, tak, wtorek. Wtorek był kolejnym dniem, bo były tak, były badania na prawo jazdy i, i jakiś tam taki już taki pierwszy organizator, czyli do, niedawno chyba skończył kursy do jako, kurde, jako instruktora prawa jazdy, to tak. To on nam opowiadał, jak tamten było, jak, jak tamten było, nie? Co, co, co tam, bo opowiadał, jak to było, nie? I były te badania. Środa. Co było w środę? O, właśnie w środę. W środę musiałem jechać do Wydziału Komunikacji, żeby załatwić zgodę na wydanie prawa jazdy. Jeszcze musiałem jechać jeszcze odebrać zdjęcie do prawa jazdy. Oczywiście nie sam, bo jeszcze prawa jazdy nie mam. Jechałem tam z mamą. Powiem wam tak, jak jest klimatyzacja w aucie zepsuta, to naprawdę nie idzie przeżyć.
Znaczy jedzie, jak się jedzie, ale później wiecie, wychodzicie gdzieś na godzinę czy na kilka, kil, kilka minut. Gdzieś, wracacie do auta. Klamra od pasa, pas, kierownica, fotele, nie wiem, kokpit, szyby. To gdzie się można oprzeć na drzwiach. Wszystko gorące, nie? Wszystko, wszystko gorące, masakra. Pewnie mnie, pewnie mnie słabo czasem widać, to, o, teraz będzie oświecenie. Może nie aż takie, ale dobra. Tak. Ja sobie tam zerknę, ile tam się pobrało już tego. O, dziesięć procent. Nice. Jak wiecie, jak się ubiera z prędkością prawie siedem, siedem gig. Nie pobierać nie siedem giga. siedem mega na sekundę to naprawdę idzie zajebiście. Jutro akurat miałem też pierwszy taki poważny kurs. No a tak, co było w środę? No to ja w czwartek właśnie siedzę sobie do rana w domu. Yy, dzisiaj wyszedł fajny tryb w Fortnite, hord, hordobicie. To polega na tym, że ty i trzech twoich znajomych, nie muszą to być znajomi, tylko jakieś randomy, albo dwóch randomów, albo nawet jeden, albo nawet sam. Gra jest taki tryb hordobicie, po prostu to jest polega na zabijaniu zombiaków. Znaczy tych biesów, biesów, tam są lodo i, i lodowy bies, który potrafi wam zamrozić stopy, i trujący bies, który wybucha i truje obszar według siebie. Jest też wybuchowy bies, który... Jest też wybuchowy, jest też, jest, jest, tfu, jest też wybuchowy bies, który wiadomo, wybucha jak go rozwalicie, nie tylko wybucha i zadaje damage tym swoim koleżkom z hordy, tylko zadaje wam damage też wam. I tak, jak wiecie, serwery z Fortnite'a były przez chwilę osłabione, wiecie, przez ten tryb, bo każdy się rzucał na nowy tryb, o sprawdzę, co to jest takie coś, nie? I się rzucali, serwery przez chwilę były nieaktywne. Znaczy nie nieaktywne, tylko były trochę ogra- Fortnite trochę ograniczony. Co jeszcze? No to co, jutro, dzisiaj jest, jest w domu, a jutro... Jutro muszę iść do szkoły, jest już wszystko załatwione, oceny wszystkie, no może jeszcze, jeszcze nie wszystkie, ale no może, znaczy powiedzieć wszystkie, oceny wystawione. I po co iść do szkoły? Będę się nudził po prostu, nie? Będę się tak kuźwa nudził, że to jest porażka, naprawdę. Ja nie wiem po prostu, co w szkole. Dobrze, że już w środę na zakończenie roku to już zajebiście, że zakończenie roku nie będę musiał rano wstawać, będę musiał wysypiać normalnie. Takie tam różne sprawy. To tak. Słuchajcie, bo ostatnio mi się tak... Ostatnio, ostatnio mi się naprawdę nie mam w co grać. No oprócz Fortnite'a, którego lubię grać, tylko wiecie, ciężko w, ciężko w cokolwiek grać. Gdyby nie, gdyby nie pot na rękach, to bym tak grał, ale niestety, pot na rękach. Chyba, że wiecie co zrobię? To jest tak, jakąś taką dużą miskę z wodą, mydło w kostce, no albo w, w płynie, nie wiem jak to mi wyjdzie, i ręcznik, że wiecie, żeby sobie, jak ręce mi się będą potne, do wody, znaczy tak, mydło do wody, umyć, wytrzeć i git, nie? Ty, to może, to jest dobry sposób, naprawdę, to jest zajebisty sposób. Sorry, że chodzę. Inni mówili, że jak nagrałem, słyszałem tam gdzieś w okolicy, że mówili: Luk, Łukasz, nie nagrywaj vlogów jak chodzisz, bo to dziwnie wygląda, bo tam ci robi światło, nie? Słuchajcie, ja nie mogę siedzieć. Nic robić. Oczywiście wyjątkiem są oglądanie telewizji.
Nie, sorry, wyjątkami telewizji też chodzę. Wyjątkiem, wyjątkiem jest kurde granie. Granie w gry komputerowe, bo inaczej to chodzić muszę. I siedzenie w szkole na lekcjach, ale to tyle. Coś ciekawego. Pokażę wam fajny widok z okna. Tutaj na łóżko wchodzimy i patrzcie na to. To może nie zajebiste, ale... O, proszę bardzo, fajny domek tam. O, z tej strony na przykład tak, o. Zajebiste pola jak cholera. No i tak jest za dupie, ponieważ... O, dobra. Ponieważ niedaleko jest kebab, dwie lodziarnie, skle- dwa sklepy, ap- cztery chyba, trzy, albo trzy apteki na jednej ulicy. Super. Trzy apteki na jednej ulicy. Fajnie, nie? No. No co tam tak, to była ogólnie... Miała to być informacja, że Q and A nie będzie. Znaczy, że Q... Nie, tfu, że Q and A nie było, że zapomniałem o nim, ale... A się tak rozgadałem, że praktycznie patrzę, nagrywać już siedem sekund i dwa... siedem, prawie siedem i pół minuty nagrywam. Dobra, ja ten, ja ten filmik wrzucę. Taki, taki filmik poga, poga, pogadanki. Chyba zrobię taki tytuł filmu. Pogadanki i uśmieszek. Dobra, to trzymajcie się, elo. Ja ten filmik wrzucę i zaraz powinien być. No to jeszcze raz elo.